RODOS, część trzecia. Po kolejnej obróbce zaczynają wyłaniać się kwiaty, które zostaną tutaj i będą tworzyć łąkę. Tutaj mamy rumianki, coś różowego, tu rośnie krwawnik, się ładnie rozsiał. Do naszej działki prowadzi piękny szpaler laurowiśni, między nimi rośnie rumianek, który pięknie dodaje uroku. Wchodzimy na działkę 151. Jest to jedna z najbardziej naturalnych działek. Mamy tutaj różne gatunki roślin. Mamy pokrzywę pospolitą. Tutaj gatunek nieodgadniony jeszcze, bardzo wysoki, łatwy w uprawie, daje cień i pięknie różowe kwiaty. Ma solidne łodygi, przypomina drzewo, ale bardzo łatwo się go wyrywa. Przechodząc dalej, mamy kwiaty, które będą kwitły na żółto, osłaniają nas od sąsiadów. Część tylna, która jest najmniej zagospodarowana, to jest wysypisko śmieci, ale wygląda nieźle. Tutaj mamy krwawnik, to nasza krwawica. I dalej, dalej idąc po obrzeżach, a tu wellness spa, proszę, tak się odpoczywa po skoszeniu tutaj tego wszystkiego.
Część wellness spa. Część wellness spa połączona z rekreacją.
Mamy kolejne, tu będzie kolejny zakątek krwawnika i takie będą tu połacie kwiatów. Idąc dalej, docieramy do części, wrócimy tu jeszcze, bo tu jest część rekreacyjna, tak, piękna trawa, gęsta, zielona i to będziemy często obrabiać. Natomiast tutaj mamy część działkowo-ogrodniczą. No i rukola, tutaj troszkę ślimaki ją zażarły. Mamy truskawki, których już nie ma. Koper. Odnalazła się sałata, druga. No i mamy pomidorki, będą bardzo ładne. No i tutaj będą kwiaty. Wracając do części gospodarczej, usunęliśmy tą piękną trawę i mamy teraz takie ładne ryżysko. Ostre, twarde, mam nadzieję, że słońce wypali ją.
A tu piękny, piękny krwawnik. I tu mój też ogródeczek kwiatowy. O, rumianki piękne. To jest jeszcze część do obrobienia, ale jak widać jest piękny koper, różne kwiaty będą tutaj jeszcze.